Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę 6 razy V, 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 V albo 5, 5, 5, 5, 5. Jak kto woli. Miałem zamiar grać w inną grę, ale niestety mam aktualnie jakiś problem z jej uruchomieniem. Będę musiał trochę nad tym posiedzieć. Więc sprawdzimy, o co chodzi w tej grze. To jest jakaś platformówka, łamigłówka, w której skaczesz chyba używając jakiejś zmiany sposobu przyciągania, raz na sufit, raz na ziemię. Zobaczmy przyciski Z i V albo spacja, ale to już chyba action. No to niech będzie to spacja. Dobra, start. Oh. Is everything okay? No, we hit the Ninstar elevator defense. To chyba coś złego. Evacuate! Wszyscy uciekają. To się nigdy nie powinno wydarzyć. To jest główny bohater. O nie, nie mojego przyjaciół. Hey guys. Guys. Włączyłem nagrywanie dźwięku? Tak. Welcome aboard. Dobra. A. O, ale mam smutną minę. Aha. Czyli po prostu. I wonder why the ship teleported me here alone. Też tego nie wiem. Ha. To chyba są zapisy. O fuck. Ale jestem głupi. Ha! Jakimś cudem mi się udało. Fuck. Zły przycisk. Cholerny Pokeball. Wow. Violet, is that you? To ja jestem kapitanem.
Czyli muszę szukać moich przyjaciół. Rozmawiam ze statkiem. To ja nawet nie wiem, gdzie jestem. O kurde. Plansza jest spora. Dobra, idziemy tam. Wow. Zdążę na to przeskoczyć? Bam. Co oznacza yes? Nie, to... Tak. O. Fuck. A, bo ja nie mogę skakać w tej grze. Chciałem być szybszy. O, ho, ho. Mogłem się tego spodziewać. Dźgnął mnie w dupę. Dranie. Dobra. I ostatnie. Shit. Fuck. W złą stronę. Wow. No i co, teraz mam wrócić? Shit. A. Tak było w sumie łatwiej. A mogę w powietrzu się... Nie. Nie mogę się zmienić. Czyli muszę po prostu w drugą stronę iść. A. Nie było tak źle. What the fuck is this? Stresuję się tym czymś czerwonym.
O, fuck you! A mi powinno liczyć zgona. Fuck you, game. Nie mogę się w powietrzu zmienić. Więc nie wiem, jak ja mam to zrobić. Nie no, muszę ściszyć trochę. Jest masakra. Nie słyszę nawet, co mówię. Dobra, więc muszę tutaj wskoczyć. Coraz gorzej mi idzie. Serio. To mogę, czy nie mogę? Nie, nie mogę. Więc muszę skoczyć do tej dziury. A, już wiem, co mam zrobić, ale jestem głupi. Jestem beznadziejnym kapitanem. O, bardziej zdecydowane ruchy. Yes! O, ale wesoły duszek. Fuck. O, teleporter. Chodźmy do niego. Dobra, przeteleportowaliśmy się. Znaleźliśmy jakiegoś kumpla. Myślę, że to całkiem niezły już popis i mojego wspaniałego talentu do grania w takie gry i tej samej gry, która jest dość szybka, fajna, interesująca, graficznie uboga, ale jak wiemy, to nie jest najważniejsze. Ważne, żeby dobrze się przy grze bawić. A myślę, że tutaj można się całkiem nieźle zabawić. No to po tym zapoznaniu, jeśli ktoś się zachęcił, no to niech kupi tą grę za ileś tam, nie wiem, z 2 euro pewnie i sobie spróbuje. A ja wam w tym momencie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.